Siema.
Dzień dobry. Chciałem odkurzać.
Po zastaw czy na sprzedaż?
Pod zastaw.
Pokaż to. Jak go się odpala?
Tam musi cisnąć tym.
Tu, tak?
T, t, tam, o tam, tym, no.
Tu? Nie działa.
Działa, on działa. Tylko może teraz wyszło ten. Widzisz, wyskoczył ten, o, odkurzacz, nie?
A jak to ten? Jak go? Bo go się wyjmuje z tego jakoś, nie?
No.
Jak go wyjąć, majster?
Nie, mama tam na nim jeździ.
Tu?
Mama na nim jeździ.
To twój czy mamy?
Mama. Mamy, no ale mama nie miała kasy, no to chciałem pożyczyć od mamy, nie?
Czy to dla mamy kasa?
No.
No patrz.
Wyskoczył z tego, nie? Bo nie włożony jest, widzisz?
No.
Wyskoczył. A tutaj, a ten guzik tu na górze? O tu, ten?
Spróbuj go wyciągnąć, dobra? Albo wsadzić go do końca. Bo widzę, że tutaj po prostu, o, wyskoczył, tak?
No. A ten guzik?
I dlatego tu może nie działa guzik, a ten guzik działa.
To jest kurczę, blade. Co to? Kurczę, co wchodzi? O, widzisz? Mówię, że wyskoczył z tego.
Udało się?
No. O. Wyskoczył. <laughs> Mówię, że wyskoczył.
Dobra. Ładowareczkę masz?
Tak, wszystko mam. Stolik do niego wszystko, nie?
Aha.
No. Stolik, ładowarka. Ładujesz go i normalnie chodzi, nie? Wsiadasz go i on ładuje, nie?
Aha, czyli tu tak, cyk.
No, no musisz go o tak, o tak postawić.
No.
O.
Teraz się ładuje.
No i ładuje się, nie?
A nie świeci się nic, że ładuje.
Jak no, jak no świeci, jak, jak no nie świeci, wszystko chodzi.
O, dobra.
I to takie więcej do paneli, wiesz?
Co?
Ja panele z nim sprzątam zawsze. Do paneli. Sprzątam.
Co sprzedajesz?
Co?
Co sprzedajesz? To posprzątali my?
Proszę?
Nie wezmę, bo już się rozładował.
No bo ja go nie ładowałem długo, nie? No.
No właśnie, no.
No.
Damy mu jeszcze szansę.
No mówię, bo no, trzeba go naładować, nie?
No ale... No według tego, co jest teraz, tak jak ja go sprawdzam, to on trzyma dziesięć sekund, tak?
No mówię, no bo trzeba go jakoś chwilę, nie ładuję go, nie?
No to musisz go naładować i wtedy przyjść. Okej?
No to niech będzie u ciebie.
To go wezmę, nie?
No to niech u ciebie będzie, nie?
A po co u mnie?
Weź, no weź go sobie włóż na ładowarkę, ile tam? Z dwadzieścia minut po, pochodzi.
Czyli przyjdziesz później, tak?
No, no, no. No, no, no i to, że będę z odkurzaczem chodził jak, jak pies, nie?
To możemy tak zrobić. Dobra.
No. Za dwadzieścia minut będę, nie?
Kluczyk. W serialu chce pan wystąpić, czy nie?
Przedłuż mi to.
A tu pan stał. Jakiś.
Stoję, stoję, miałem takie zapytanie tylko. Dzień dobry.
No, dobry.
Czy by pan był zainteresowany przywiozłem z Holandii takie laleczki ładne? No, w sukienkach takich.
Laleczki ładne? Zabawki, tak?
No takie laleczki. Z włosami.
No myślę, że, myślę, że okej.
Przyniesie w samochodzie mam.
Przynieś, tylko tu pan obsłuży, bo nam szybko zejdzie, a te laleczki to coś czuje.
No dobra, dobra.
Dużo pan tego ma?
Piękne rzeczy, a...
Dużo pan tego ma?
jedenaście sztuk.
jedenaście sztuk. No dobra, to tu pan wskoczy, ja tu szybko obsłużę i ten.
Holenderskie. Pokażę panu, bo nie chcę na rynku z nimi stać, a, a wnuczek nie mam, żeby sprezentować im to.
Dobra. Dobra.
Nie wydołam, bo przyjeżdżają wnukowie. Mówię, dobra, no to idę przedłużę, mówię i gra do dziesiątej.
To przedłużamy?
No.
A, myślałem, że odbieramy.
Nie, nie, przedłużamy. Ile to, by, to wyniesie, powiedz ty mi, przyjacielu.
Pilarka tarczowa dwadzieścia osiem.
Tak, później była ten, wyżynarka.
Wyrzynarka Tultex dwadzieścia dwa.
Tak.
I,
I, i była ta wkrętarka.
i wkrętarka osiemnaście. sześćdziesiąt osiem złotych.
No, sześć dych, jakbyś wziął, to bym się cieszył.
Oj. Kurde, nie mam jak wydać. By trzeba było skoczyć rozmienić, ja mam same stówy, nie?
Aha.
A nie zamknę, nie wyjdę, tu już pan z lalkami przychodzi, nie?
Nie no, absolutnie. A może pan ma rozmienić stówę?
Ma pan stówę rozmienić?
O, chyba nie. Całą to mam. Mm, pięć dych.
Nie, nie, to nie. <clears throat> Pan ma pięć dych, tanie.
Nic nie daje.
Dobra, idę rozmienię.
Dobra?
Niech pan zobaczy sobie.
Okej. A to bez opakowań, tak o luzem?
No.
Można pokazać?
Zależy, kto do pana tu przychodzi, czy faceci, czy mamy, czy mamy by to kupiły, na pewno na pniu by to zeszły, bo te lalki są drogie jak cholera widziałem. To jest w ogóle piękna.
O kurde.
Śliczna, nie? Na machę do samochodu dla młodej pary. No i reszty też takie są fajne. No wiadomo, one nowe nie są, ale...
Przerażające.
Czemu?
No ta ręki nie ma.
Nie ma? Czy bo bluzkę zaciągniętą?
Jakieś ceramiczne.
Mówię, nie, na rynku nie będę stał z nimi. Tu ładne gabloty pan ma postawi, to pójdą jak woda przed świętami.
Jak z filmu. Jakiegoś horroru.
Te?
No. Dwie czy trzy. No właśnie, no. Trzeba by poprać wszystkie. Też czuć papierosami troszkę od nich, nie? Ale tą jedną bym wziął. Tą dużą.
Za?
Dyszkę.
O, nie, nie, nie. Nie, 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 dobra, to zabieramy je z powrotem.
A ile by pan chciał?
Za tą dużą to jest pięć dych chociaż bym musiał dostać.
Dobra, zobaczymy. Ile ona może mieć? Z pięćdziesiąt centymetrów czy więcej?
Spokojnie chyba.
siedemdziesiąt gdzieś, no.
O.
Tutaj też porcelana, tak?
No raczej.
Tu rączki całe.
Ta sukienka była prana chyba.
No. Tutaj jest ok.
No, żona chyba ją...
Tylko włosy papierosami jeszcze jadą.
Ach, bo... <laughs>
Troszkę brudne jest. O, zobaczymy, czy to da radę wytrzeć.
Trzymaj.
Ale to i tak nic nie ratuje, bo ja nie mam trzydziestu złotych, żeby wydać.
No ja miałem pięćdziesiąt rozmienić.
O, to masz pięćdziesiąt, daj mi pięćdziesiąt.
A pięćdziesiąt ma pan rozmienić, tak?
No.
Daj, daj pięć dych. Aha, nie, no to temu.
Pięć dych mogę rozmienić.
Dychę będziesz miał, żeby rozmienić?
Dychę?
No.
Dychę będę miał, no.
To dawaj te pięć dych jedne. Ma pan pięć dych. Teraz powinieneś mieć, nie? Bo to ile było? sześćdziesiąt osiem, nie?
sześćdziesiąt osiem, no.
No to dwa, dwa złote dla mnie.
Ten nos jest przetarty, trzeba by go zrobić, nie? Trzeba by go pomalować albo coś. Przypudrować.
Fluidy. Jak, jak to panie robią.
Lody jadła ostatnio, proszę.
No, ale ja tu dokończę z panem i będę obsługiwał resztę, dobra?
Lody.
Bo tak się już zaczyna się przepychać po kolei każdy.
Aha, no bo ja myślałem, że już masz uszykowane dla mnie.
Nie, nie, nie. Ja tutaj wyceniam teraz panu lalkę, nie? Porcela.
Ona lody jadła ostatnio i dlatego tak się obtarła.
Chyba.
Może być.
No.
Trzy dyszki można zrobić z tym przetarciem na tym, na nosie.
Nie, dobra. Szkoda fatygi było.
Pięć minimum.
To zabieram ją z powrotem.
Ale papierosy czuć.
To ja ją odświeżę.
Pięć dych maksymalnie.
No to mówiłem. Za piękny, za piękna lalka, żeby za takie grosze ją oddać.
Proszę bardzo.
Dobra, dziękuję.
W serialu chce, chce pan wystąpić może?
Proszę?
W serialu chce pan wystąpić może?
Ale w jakim? Lombard?
No, nagrywamy, no.
A wy, w czym to będzie puszczane?
Na YouTubie.
Na YouTubie. No to, to niech pan puści. Dobra.
No, do zobaczenia.
Dobra, dawaj, załatwiamy, bo opóźniony jestem.
sześćdziesiąt osiem złotych tam wyszło, nie?
Tak, siedem dych ci dałem.
Tak, czyli dwa dla ciebie.
No.
Cyk. E, czekaj! Trzeba podpisać.
Aha, kurczę. Patrz, bo ja już w głowie jestem, gdzie mam jeszcze jechać załatwić sprawę.
Ale lala fajna, co?
Mhm.
Tylko szkoda, że ten...
Zarąbista, ślub jest, ślub wezmę z nią.
Szkoda, że ten nosek ma tutaj taki ten... I, i fajkami śmierdzi trochę. Trzeba umyć włosy. Ciekawe, ile to ma lat, nie?
Oj, oj, będzie miało. Już takich la...
Takich porcelanowych to już nie robią przecież chyba, nie?
lalusiów takich, właśnie chciałem powiedzieć, że już takich lalusiów nie robią. Ja pamiętam, jak samochodziki dałem.
Samochodziki?
No, miałem samochodziki takie pro ciebie i dałem, dbałem o nie osiemnaście lat, osiemnaście lat skończyłem, dałem mu pro ciebie, bo się urodził. Już miał chyba siedem lat, chłopie, jak mnie serce bolało, jak on to przez miesiąc czasu rozwalił. Kolejkę dałem mu taką, bo z Niemiec mi przysłała ciotka pro ciebie, wiesz.
No.
Dałem, rozwalił, to mówię, kurde, no nie, no. Mogłem dla swoich dzieci zostawić, <laughs> myślę tak, a dzieciak o osiemnaście lat myślał o dzieciach.
Bo teraz jest wszystkiego za dużo po prostu, nie? I dzieciaki nie dbają, nie? Tu dostanie od dziadka, tu od babci, tu od cioci, tu od mamy, tu
Mhm.
Ja w siedemdziesiątych latach od ciotki z Niemiec, bo przez Czerwony Krzyż matka ich znalazła osiem sióstr w Niemczech.
od taty. No.
Jak zaczęli słać paczki pro ciebie, to, to ja...
Tak powiedział.
Chłopie, to ja miałem wszystko. Ptasiego mleka mi brakowało.
No, pokaż, co tam masz.
Taki głośnik i gierka na P S cztery.
Głośniczek, nie? Trzymaj. O, Rayman! Bardzo fajna gierka. Zobaczymy stan, nie? Bo jest taka trochę...
Mhm. Pewnie, nie ma problemu.
No jest prawie idealnie.
Mhm.
Tylko tutaj ma taką rysę. I czuję ją na paznokieć, wiesz? Wiesz?
Mhm.
Więc za bardzo. Także też odpada.
Też odpada.
A szkoda, bo fajna gra.
No dobra, nie ma problemu. Dziękuję.
Proszę.
Do widzenia.
Do widzenia. Co?
Dzień dobry.
No patrzymy, nie?
No patrzymy, no.
Tu odkurzę, bo tu trochę brudno, ale nie, bo tu mokro jest.
Mokre.
No. A on na mokro nie może, nie?
Nie, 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 on ja na sucho, no.
On tylko na sucho powinien, co?
No, za czujniki mam.
Znaczy mógłby w sumie, ale się za tego, zablokuje po prostu.
No.
A ja też mam taki i, i zawsze jak coś mokrego wejdzie, nie?
No.
To zaraz się blokuje tu rurka i ten.
No, on, on, on staje, on staje, jak mokre panele coś, nie, to staje.
No.
Jakby blokadę miał coś tam, wiesz. Czujniki czy nie.
Jestem ciekaw, czy on tak, wiesz, w miarę dobrze ten brud wciąga, czy tak, wiesz, przejedziesz i, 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 i nic.
Nie, on, on wciąga, wciąga, nie, on, ja tylko, ja panele wszystko, wszystko elegancko, no. Nie stary, nie stary model, kurczę.
A akurat wszędzie jest posprzątane i nie ma zbytnio gdzie tutaj. Czekaj. O! Widziałeś?
<laughs> Masz ten chwyt.
Refleks chudego byka.
No, refleks musi być, no.
<laughs> Dobra, coś tam pozbierałem.
No ciągnie wszystko, idzie.
No spoko. Raz przejechałem i cyk nie ma, nie?
No ciągnie. No, on ciągnie, bo je, on, tylko nim trzeba tak pomalutku, wiesz? Jakby szybko jechał, to on pomalutku, wiesz?
Ha, i tu po prostu go sobie otwierasz, wyrzucasz.
No, filterek tylko cyk i wyczepiasz i dalej go wkładasz i jedziesz. Odkurzał, nie wiem, panele takie cyperki, wiesz. Po kafelkach też wszystko chodzi.
Zobaczymy, czy pochodzi jeszcze trochę, nie?
To chodzi. Tylko wiesz, ładowarkę, nie? Trzeba naładować go, nie?
Chciałem go zostawić, żeby trochę pochodził.
Za krótko ładowałem, no ja go tam nie używałem go teraz, nie? Z półtora miesiąca stało.
No ale widzisz, no to jest właśnie to najważniejsze, żeby sprawdzić, jak długo on na jednym ładowaniu pociągnie, nie?
No tak, ale i, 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 i no wiem, ale ile go dawałeś? dziesięć minut?
Bo jeżeli ktoś miałby go kupić, bo byś go nie odebrał i ma go dziesięć razy ładować, żeby raz odkurzyć, to jest bez sensu, nie?
Nie, ale ja ci powiem tak. Nie, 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 ja ci, ja ci powiem, że jego tam ile? sześć siedem godzin i on się ładuje, nie?
Bo nie ma żadnego dowodu zakupu ani nic, nie? Na przykład, nie wiem, że kupiony był dwa miesiące temu, to by było wiadomo, że ta bateria jest jeszcze w stanie okej, nie?
Nie, nie, nie. No tak, wiem o co chodzi, no.
A tak to widzisz. Pochodzi trochę i się rozładuje, nie?
No bo jak nie jest, wiesz, bateria wyczerpana, trzeba go naładować, nie?
To co, naładujesz go i przyjdziesz wtedy.
Kurczę, gdzie ja go tego naładuję? No do soboty, ja go i tak nie chcę sprzedać nic, ja do soboty.
No to za jakieś malutkie pieniążki, wiesz, bo nie, nie jestem pewien co do tego akumulatora, nie?
No, no, no dobra, no, no małe, no przecież do soboty chcę, nie?
Ile potrzebujesz?
Pięć dych. Do soboty, no i głośnik będę miał tam dwieście pięćdziesiąt, mam to będzie trzysta, nie? W sobotę ten, może jutro już będę.
On tutaj ma ten akumulator wbudowany, nie?
Ja tam nie skręcałem tego, nic.
No dobra, no pięć dyszek to nie jest dużo.
No. No tylko chciałem, nie? Pięć dych, nie?
Dobra. I do kiedy?
Do soboty teraz.
Do soboty, tak?
No, no dzisiaj jest czwartek, ten, środa, nie? Czwartek? Sobota, no sobota, nie? Po głośnik sobota też przychodzę.
Głośnik?
No.
To zostawiłeś go z powrotem już?
No.
Co ty?
Tak poszedłem po bandzie.
Kiedy zostawiłeś? Wczoraj?
Nie, przedwczoraj czy wczoraj?
Przedwczoraj.
No.
A. Bo u mnie go odbierałeś teraz w weekend, nie?
No, płaciłem, nie? dwieście osiemdziesiąt, nie? I teraz no.
No i z powrotem.
No.
To trzeba było nie odbierać, już go zostawić.
Co? Nie, nie, za nowa maszyna. I co? I teraz w sobotę znów trzeba. Znów tak, wydać kasę znów.
Przyroda.